Hey, you played minus twenty, it's normal.
Cross, Mariusz, dobra głowa.
Dedykacja dla Dawida Błanika.
Spokojnie, spokojnie, nie odlatujemy. But if the dressing room doesn't decide nothing, I don't bring nothing.
Gratulacje za mecz w ogóle.
Dziękuję. Zapraszamy na mecz z Zagłębiem. Potrzebujemy
waszego wsparcia.
Siema Smolarów.
Dzień dobry.
Cześć, Remigiusz?
Casablanca.
Co tam papa?
Zimno.
Zimno papa jest?
Jest?
Ah, of course, my friend.
Najszybszy człowiek Witam serdecznie.
Happy? Witam. I o zdrowie pytam.
A tu kamery jakieś. Sotiriu powiedział, że jest gwiazdą i dlatego go nie mogą znaleźć w tych kartach ekstraklasy, że on jest tylko...
Prześladują.
To jest jedna karta taka. Zimno ci, Zimno ci jest?
Zimno mu. Zimno mu cały czas.
Hey, you played minus twenty, it's normal.
Cześć Dawid.
Witam panie Jakubie.
A ogólnie jak chłopaki mówili, zrobiły te wkładki robotę? Coś...
Raczej byli, zadowoleni. Raczej byli zadowoleni.
Naprawdę.
Zawsze to mały detal.
Tak.
Jaki mały detal. Mariusz strzelił dwie bramki, miał cztery podgrzewacze do stóp. Tak?
I jeszcze Jakub naklejał.
I ja naklejał.
Kupił?
Piotr.
No Czyli asy asysta drugiego stopnia.
Piotrek kupił.
Nie?
A ja siedziałem pod kołdrą.
Piotrek kupił, a ty kibicowałeś w telewizji.
Pod kołdrą.
Czyli do naszej klasyfikacji kanadyjskiej, Jacob.
Nie no, nie.
Jeden gol twój, jeden mój.
Nie, no ty jak? Nie, dwa twoje.
Nie, graliście kiedyś, że było zimniej? Chyba nie.
Nie.
Zimniej nie.
Zimniej nie.
Zimniej nie i na gorszej murawie też nie.
Nie, To co ty to grałem?
Naprawdę?
To No co, nie była taka zła.
Na gorszej?
Znaczy no, jak na ten okres czasu nie była taka zła.
Nowe doświadczenie, jeszcze nie miałem czegoś takiego ogólnie. Żeby pierwszą połowę oglądać w szatni na rzutniku.
Ale jak wszedłeś, Dawid, przepaliłeś? Jak się czułeś?
Zamarznięty, bo łzy mi leciały.
tak,
Nie, no, szczerze, Szczerze powiedziawszy, to po pięciu minutach jak na ciebie spojrzałem, to mi się przypomniało, co mówiłeś, że w pięć minut możesz zrobić, ale...
Po trzech minutach łzy mi leciały.
I wcale to tak nie wyglądało. Był kryzys.
Był kryzys. No nie no, wszystko mi zamarzło, wszystko. Uszy, nos, łzy mi leciały normalnie. Z tego mrozu łzy mi leciały po trzech minutach.
Zrób to dla kibiców. Dla, Dla naszych fanek.
Zrób to.
Dobra, ale tak jakby tylko wytnij mnie.
Jak nie pójdzie dobrze, to...
To się zrobi dubel.
To nie wstawisz przecież.
Ale ja nie umiem, no.
To nie idzie na żywo.
No to nie idzie.
Ale to zanim artysta zaczyna, to jakaś dedykacja. No.
Dedykacja dla Dawida Błanika.
Dawaj, Tomasz. Spędziłem w Niecieczy dziesięć lat.
W kukurydzy.
Inny był ten świat.
Dobra, koniec.
Koniec, że niby robota jest teraz.
Co się dzieje?
Marek?
Dzień dobry. Jak tam? Dlaczego jest kamera tutaj?
Bo dałeś, dałeś asystę.
Cześć. A? A, dlatego?
Ale taka asysta.
A, no to czekały dużo czasu, nie?
Nie no, od ósmej rano.
Powiedz coś o tej asyście, powiedz coś.
Nie, ja cross, Mariusz, dobra głowa.
Toni Kroos. Ale mówię, że jakby nie dotknął, to byś miał bramkę.
Zapomniałem cross. Nie wiem.
Podanie.
Nie, zapomniałem. Podanie? Podanie jest dośrodkowanie.
Dośrodkowanie.
To, dośrodkowanie.
Ale mówiłeś po meczu, że jakby nie dotknął, to byś miał bramkę, nie?
No tak, tak. Ale no dobrze. Ważne, że zabił bramkę on, Mariusz.
Ile byś sobie dał w Fifie?
Fify?
No. siedemdziesiąt pięć?
Co? Overall?
Tak.
Nie wiem.
Teraz najwięcej ma kto chyba Slobek i Popi po sześćdziesiąt osiem mają. I Kostas ma sześćdziesiąt osiem.
Co ma? Kostas ma najwięcej?
Tylko stopery. To jest niemożliwe.
Jak dobrze, że nie gram w tą grę, jak Kostas ma najwięcej, to... Dobrze zakończyłem przygodę FIFA.
Ile to masz? Blanio pace siedemdziesiąt dziewięć. Długość tylko osiemdziesiąt. osiemdziesiąt. Nono siedemdziesiąt dziewięć.
No, no taki szybki jak Błanie.
To jest niemożliwe.
Nie. No, no ma tyle co ja sprintu?
Tak.
Nie szanują mnie w tej Fifie. Strasznie mnie nie szanują w tej Fifie. Dziękuję bardzo.
Punkt więcej niż Nono.
I Kostas w ofensywie lepiej niż ja też pewnie.
No Kostasa nie widać. A, wszyscy jesteśmy.
Kto jest najszybszy?
Długi.
Długi?
Tak.
Ile ma?
Nie, Marcel.
Marcel.
No Marcel jest szybki.
Antonio, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt siedem. Gdzie jest Kamyk? <laughs> Pierdzielę. Ja jestem szybszy niż Kamyk.
Ile mam w defensywie? Bo ja bo nie wiem dużo.
Kto Mata?
Ja.
czterdzieści dwa. Jak dużo, jak wraca się,
czterdzieści. No raz na mecz.
Wraca się co drugą akcję i mówi, że dużo w defensywie.
A ty ile masz w ofensywie, Mata? Jak ty jesteś co trzecią akcję w ofensywie.
Nie no, jak jesteście razem na boisku, to tam
No, ty, ty, jesteś, ty masz dobrą kartę.
No, dobra.
O?
No.
Mata jest taki bardziej aktywny, jak ja jestem na boisku, zauważyłem. Bo on wtedy idzie za akcją,
Wszystko jest dobrze.
Bardziej
bo czuje, że dostanie.
Dobra, shooting, ale shooting nie potrzebujesz.
Hey Simon, how you feel after first game?
Good. Glad that we won.
Yeah.
A little, a little bit of error during the game, but doesn't matter in the end if you win.
The temperature, you're a bit used to cold, but that cold?
no, I'm, I'm not used to that cold. It was, uh, it was a challenge, but it was okay.
Jak tam po meczu?
Dobrze, odpoczęli, odpoczęli, pospali, zregenerowali się i zapomnieli.
Nie wiem, czy widziałeś, z zawodnikiem kolejki zostałeś.
Tak, widziałem oczywiście. Oznaczali mnie tam na Instagramie, ale jak mówię, już zapomnieli, bo akcja, akcja Zagłębie. Także, także spokojnie, spokojnie, nie odlatujemy, nie odlatujemy. Zostajemy na ziemi.
Prawdziwą. Tak. System na system, Zagłębie. Jedna szansa. Albo my, albo oni. Jedna szansa.
In Poland, you don't bring something to it.
I, sco I, I scored even not in my debut, but I scored my debut goal and I, bring cola.
I think he deserves something.
Okay.
If you want,
If you bring, if you even score double,
decide, I bring sushi. But if the dressing room doesn't decide nothing, I don't bring nothing.
We decided.
Decide nothing.
Nic nie jest straconego, można jutro zamówić.
Jasne, oczywiście, że tak.
Żeby wleciały jeszcze dwie bramki, ale
A, to, a, to, a, ja to, a co Popi przynosił za debiut? Pamiętacie, jak go mówiliśmy, że za debiut coś przyniósł? Co kostkę skręcił przecież i miesiąc nie trenował, miesiąc nie grał i też coś przynosił takiego, tak?
Ciasto chyba.
Nie, coś takiego musiał przynosił.
Debiut in Ekstraklasa? Or where?
Goal.
Debut goal.
Goal with Korona.
Debut goal.
First goal in career or what?
In career to jest trzysetny, ale...
Goal in Korona, no. Signing, no.
But for the debut and goal?
And best eleven.
Best eleven?
Ah.
Jesteś gotowy na spotkanie z kibicami?
No, mam nadzieję, że jestem. Czekam z wyczekiwaniem, mam nadzieję, że, że będzie dużo osób, a i co? Pomożemy tam przy paru zakupach.
Będziesz asystował przy zakupach.
Będę asystował tak jak na boisku.
Gratulacje za mecz w ogóle.
Dziękuję.
Bardzo fajnie.
Dziękuję, dziękuję.
Się na ciebie patrzy. Zrobimy sobie tylko zdjęcie. No, tylko zdjęcie.
Jeszcze podpisz tutaj. Tak. Stanie się chłopcy jeszcze na zdjęcie.
Grasz piłkę nożną?
Gram, gram.
Gdzie, tutaj?
E, nie, w D A P-ie, ale wszystko dobrze. Jak na Zagłębie się nastawiasz?
Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Ja mam nadzieję, że bramkę strzelisz.
No, to mam nadzieję, więc długo, długo czasu. Zobaczymy.
Będzie dobrze.
Zapytasz Filip? Co?
No, z Legią pięknie, nie?
Tak, było fajnie.
Ale zimno?
Zimno, bardzo zimno. No ale na początku było ok, ale, kiedy wróciliśmy na boisko w drugiej połowie, to było Tragedia, tak.
ale... tragedia?
Ale dobrze.
Brzydka murawa.
No, jak murawa? Słaba czy?
Słaba, słaba.
Słabiutka, nie?
Tak. No, dobrze. Ważne, że wygrali.
Real czy Barca?
Real. A nie pod, nie pod wasze typy.
Tak?
Hmm, szkoda.
Ale masz fajną. A masz jakimś nazwiskiem czy bez?
Bez.
A ulubiony piłkarz z Realu?
Eee, Bellingham.
Bellingham. No to mój podobny. A Mbappé lubisz czy nie?
Lubię. Styczeń, marzec, maj.
To jest ta atmosfera.
To jest łatwo.
Zostają po godzinach.
Nie jest łatwo, tylko maj jest łatwo.
Tylko maj jest łatwo?
Tak.
Nie.
Marzec dobrze.
Marzec.
Luty.
Marzec.
No, a tu masz jeszcze drugą połowę.
Easy. Lipiec?
No i, i wiem, lipiec wiem, bo, bo w lipcu mam e,
Lipiec,
urodziny.
Urodziny.
A co jest po lipcu? Po polsku? Sie?
E, sierpień.
No.
Wrzesień, październik, listopad, grudzień.
Pięknie.
No co, teraz plusowa temperatura ma być albo koło zera.
No, cztery, cztery na plusie. To dobrze. Już nie trzeba będzie tych, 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 tych nakładek do butów wkładać.
lepiej.
A to co robiliście, żeby się...
No takie mia...
najgorzej to Dziekon chyba miał, nie?
A ty miał to teraz?
Miałem, no.
Tak?
Dziekon chyba najgorzej, nie?
No Dziekon najgorzej, ale no, no u nas też o wiele lepiej było.
No, ja miał na rozgrzewki, ale nie.
Nie działało ci?
Dobrze. No działało, ale było ciepło, ale kiedy biegał, nie było dobrze.
Aha. Nie, a to gdzie sobie założyłeś?
No tutaj.
No to trzeba było bardziej w to zagłębienie dać, no.
Nie, to jest... Nie, nie jest dobrze.
No, to nie było
zmieni twoje, twoje um, jak jest, motoryczne.
Aha. No i u mnie było dobrze.
Zobaczymy, bo na meczu z Zagłębiem ma być plus, a potem znowu obniżka temperatur.
A tam zostało do minus dwadzieścia.
Mecz z Radomiakiem znowu może być.
Czyli u siebie będziemy na plusie zawsze grać, a na wyjeździe na
Mecz Radom... mecz z Radomiakiem jest meczem premium.
Tak.
Nie wiem czy
wiedziałem, no.
A to ja wiedziałem na X-u, tak.
Tak.
Mecz premium, także trzeba się dobrze zaprezentować w Radomiu.
Święta wojna.
Tak jest.
No, trochę umiesz już, co?
Wszystko pamiętam. To był Drugi
No, brawo.
Pod, kam pod kamerę się
Święta wojna.
No też.
Tak jest.
Pod kamerę
No, zapraszamy na mecz z Zagłębiem. Potrzebujemy
waszego wsparcia.
Wsparcia, tak.
Będzie o wiele lepsza pogoda niż w Warszawie.
Tak.
Będzie darmowa herbata.
Będzie darmowa herbata.
A tak? No to nie wiedziałem.
I mamy nadzieję, że będzie dużo goli Korony.
No tak.
I będą przecenione koce, promocja na koce, jakby komuś było zimno.
No to nie, to nie rozumiał teraz.